Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Piotrek, a to jest kolejny odcinek z ASG, czyli Taktyczny Scholl. I w dzisiejszym odcinku chciałem Wam zaprezentować latarkę taktyczną, która nazywa się Ultrafire C8, to jest jakiś CRE T6 model, coś takiego. Słuchajcie, latarka zakupiona na Allegro, ponieważ ktoś polecał mi ją, tak więc ją zakupiłem. Koszt takiej latarencji to jest około 50 zł, no, plus przesyła. I słuchajcie, można zakupić w zestawie na przykład, czyli mamy do tego akumulatorek, mamy do tego ładowarkę, mamy do tego chwyt na przykład na szynę RIS, jeszcze jest do tego przycisk żelowy i coś tam jeszcze, nie pamiętam, a i filtry na szkło. Ale ja takiego zestawu nie potrzebuję, znaczy w sumie inaczej, nie miałem na to kasy, żeby tak naraz wziąć i zakupiłem sobie oddzielnie wszystko. I słuchajcie, patrzcie, jaka jest różnica między akumulatorkiem a akumulatorkiem, dokładnie. Tak więc ten mamy ciutkę większy, jak widać on ma prawie 7 cm, ten ma około 5 chyba. I jak to się robi? Tutaj mamy, składamy. Na stronie jest wpisane, że jest to latarka, słuchajcie, wodoszczelna, ponieważ ma uszczelki na łączeniach. Ale wiadomo, jak to jest. Jak to się kupuje za 50 zł. W porównaniu do na przykład latarek za 200 zł. Tak więc, no jest taka mała różnica. I słuchajcie, koszt tego wszystkiego, co tutaj jest, to jest latarka 50 zł. Oddzielnie kupowałem dwa akumulatorki. One były po 7 zł chyba, też firma Ultrafire. I ładowarka, która po prostu pachnie Chińczykiem. I to jest takie dość dziwne. W sumie to jest do ładowania akumulatorów chyba wszelkiej maści. Mamy w ogóle taką sprężynę. Pierwszy raz spotykam się z taką w ogóle ładowarką, ale mniejsza o to. I słuchajcie, to było po 7 zł. To wziąłem dwa i to 12. Tak więc to tyle. Latarka wygląda fajnie, solidnie.
Jedynie co tutaj chyba brzęcz to w środku tata. Na chwyt tak jest spoko. To mnie tylko przeszkadza, bo się majda. Mamy... A, chcę sobie zrobić albo z pleksji, albo z jakiejś siatki metalowej osłonkę na to. Bo jak widzicie, no jest to dość duże, kurczę. To ma, nie wiem, ze 3... No, 4 cm. Chwyt na to sobie kupię na latarkę. Ale na razie nie teraz, bo nie mam kasy. Wiem, że to są groszowe sprawy, ale po prostu jestem wyzerowany. Tak więc na razie albo do łapki, do pistoletu, albo na taktyczną izolkę. Zobaczymy. I to, słuchajcie, ma 5 trybów. Jeden jest... Nie wiem, jak to będzie widać. To zaraz wam pokażę, jakie są tryby. Najpierw zobaczę na tym, a potem na ścianie. Tak więc zaraz wracam. Dobra, wracamy i patrzcie, mamy teraz pierwszy tryb. 100% mocy. Przyciskamy lekko, wyłączę. Przyciskamy lekko na ten przycisk i przeskakuje nam. Jeżeli chcemy włączyć lub wyłączyć, to wtedy klikamy mocno. Czyli jeszcze raz, 100% mocy, 50, to jest jeszcze mniej chyba 35. Mamy strobo i SOS. I to tyle. Słuchajcie, dobra, włączamy. Latarka jest bardzo fajna. Jeszcze nie miałem okazji testować w terenie jakieś CQB wieczorne czy coś w tym stylu. Tak więc materiał się będzie składał z dwóch części. Potem to wszystko się sklei. I słuchajcie, z takiego domowego wglądu to tyle. Zobaczymy, jak się sprawdzi w akcji. Tak więc do zobaczenia na jakiejś akcji. Dobra, słuchajcie, jeszcze przyszedłem na chwilkę tutaj dosłownie. Tu będzie taki, to jest ultra cyber taktyczny montaż trytytkami bądź opaskami zaciskowymi, jak kto woli. Jak widać, mieszczą się one idealnie na szyneris. W te tutaj takie dziurki, co wygląda dość spoko. I jak na przykład trzymam tak, to wiadomo, o, żeby mi to nie spadło. Wszystko jest gitara, jak trzymam. Tak więc, no, myślę, że to by było na tyle. Taki krótki montaż. Mam nadzieję, że za niedługo już będę miał odpowiedni. Tak więc do zobaczenia na filmiku, gdzie będę testował tę oto latareczkę. Trzymajcie się.